Poranek w Wielkopolsce zapowiadał się jak każdy inny. Drogi były zasypane śniegiem, powietrze ostre, a niebo ciężkie, jakby wiszące tuż nad linią lasu. W okolicach Wągrowca wielu kierowców zmagało się z oblodzeniem i śliską nawierzchnią. Nikt nie przypuszczał, że właśnie na drodze wojewódzkiej numer dwieście pięćdziesiąt jeden wydarzy się tragedia, która poruszy zarówno lokalną społeczność, jak i służby ratunkowe. Była godzina dziesięć zero zero. Karetka pogotowia ratunkowego, przewożąca dwie pacjentki w wieku dziewięćdziesięciu trzech i sześćdziesięciu sześciu lat, jechała przez odcinek drogi w pobliżu miejscowości Ludwikowo. W środku znajdowało się czterech ludzi, kierowca, ratownik medyczny i dwie kobiety, które wymagały transportu do placówki medycznej. Z pozoru rutynowa jazda nagle zamieniła się w dramat. Jak przekazał S T A S P Dominik Zieliński, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Wągrowcu, karetka niespodziewanie zjechała na pobocze. Nikt jeszcze nie wie, czy powodem było oblodzenie nawierzchni, uślizg, nagła reakcja kierowcy, czy może problem techniczny. Finał jednak był tragiczny, pojazd uderzył w drzewo z ogromną siłą. Dźwięk zderzenia rozszedł się po lesie jak echo. Świadkowie mówią o nagłym huku, który przeciął ciszę zimowego przedpołudnia. W cieniu drzew karetka zatrzymała się gwałtownie, a jej przód wgniótł się pod wpływem uderzenia. W środku panował chaos, migające światła, sygnały alarmowe, odgłosy wzywania pomocy. Natychmiast powiadomiono służby ratunkowe. Na miejsce skierowano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego, zespoły karetek, strażaków oraz policję. Droga została całkowicie zablokowana, co jeszcze bardziej spotęgowało napięcie. Kierowcy stali w długich kolejkach, zdezorientowani, nie wiedząc, co wydarzyło się dalej. Ratownicy, którzy dotarli jako pierwsi, zobaczyli rozbity pojazd i cztery osoby wymagające natychmiastowej pomocy. Kierowca karetki znajdował się w stanie krytycznym. Mimo że udało się go wydobyć z kabiny, jego obrażenia były bardzo poważne. Śmigłowiec L P R zabrał go do szpitala, gdzie lekarze walczyli o jego życie. Niestety, pomimo ogromnych starań, młodego ratownika nie udało się uratować. Pozostałe trzy osoby również zostały przewiezione do szpitali. Jedna z pacjentek, seniorka w bardzo podeszłym wieku, została przetransportowana śmigłowcem do Bydgoszczy. Druga pacjentka oraz ratownik medyczny zostali zabrani ambulansami do Wągrowca. Ich stan nadal nie jest znany. Lekarze prowadzą diagnostykę, a rodziny czekają na dalsze informacje. S T A S P Dominik Zieliński podkreślił w rozmowie z mediami, że niczego nie można wykluczyć. W regionie panowały trudne warunki: śnieg, lód, niska temperatura, bardzo ograniczona przyczepność. Czy mogło to przyczynić się do tragedii? Możliwe.
Ale równie dobrze przyczyną mógł być nagły manewr, zasłabnięcie, poślizg lub czynnik, którego nikt jeszcze nie dostrzegł. Dopóki śledczy nie zakończą analiz, nie będzie jednoznacznej odpowiedzi. Droga wojewódzka numer dwieście pięćdziesiąt jeden w okolicy Ludwikowa została całkowicie zamknięta. Policja poprowadziła objazdy przez Łękno i Łęczyn, co wywołało dodatkowe utrudnienia w ruchu. Kierowcy musieli uzbroić się w cierpliwość, śledztwo, dokumentacja, prace ratowników trwały długo, a pogoda wciąż nie ułatwiała zadania. Mieszkańcy okolicy mówią, że śnieg spadał intensywnie, wiatr przesypywał go na jezdnię, tworząc zdradliwe zaspy. Droga była biała, śliska i zdradliwa. W takich warunkach nawet doświadczeni kierowcy mają problem z pełną kontrolą pojazdu. To wydarzenie dotknęło szczególnie mocno lokalną społeczność. Kierowca karetki, ratownik, człowiek, który codziennie jechał pomagać innym, tym razem sam potrzebował pomocy, której nie udało się udzielić na czas. To zawsze budzi silne emocje, poruszenie, smutek, poczucie niesprawiedliwości losu. Dziś w Wągrowcu mówi się o tym wypadku wszędzie, w sklepach, przychodniach, w domach. To dramat, który nie tylko odebrał życie jednemu człowiekowi, ale również zatrzymał codzienny rytm miasta i przypomniał mieszkańcom, jak nieprzewidywalne potrafią być zimowe drogi. Śledczy wciąż analizują każdy możliwy szczegół, ślady hamowania, pozycję pojazdu, zeznania świadków, warunki atmosferyczne, stan techniczny karetki. Dopiero gdy wszystko zostanie dokładnie ustalone, pojawi się odpowiedź na pytanie, które dziś zadają wszyscy. Jak doszło do tego, że pojazd ratujący życie sam stał się miejscem tragedii?